Dzień dobry, witam bardzo serdecznie i zapraszam na przegląd katalogu czternastego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Ten katalog obowiązuje w dniach od pierwszego października do dwudziestego pierwszego października. pierwszego października to chyba już nie jest tak jak zawsze niedziela. Z tego co pamiętam, to może wtorek, ale nie jestem pewna, nie sprawdzałam. No w każdym razie nie niedziela. Wtorek, środa, nie pamiętam, nie, nie będę tutaj zmyślać. No uważam, że katalog jest bardzo ciekawy, bardzo interesujący. Jest dużo nowości, takich nowości, które mnie rzeczywiście zainteresowały. Czyli jędrniejsza skóra, dobry nastrój, olejki masażer, taki w kształcie grzybka i mieszaj, pij, olśniewaj, czyli upiększanie od wewnątrz, saszetki z kolagenem w proszku, dzięki którym cera będzie promienna, włosy zdrowe, paznokcie mocne. I to mi naprawdę się spodobało, czyli siła dobrych nawyków. Tutaj mamy panią starszą dyrektor, partnera biznesowego Judytę Marciniak. Nowości i woda toaletowa Lucia Bright Aura, zapach niedawno pokazywany przeze mnie w Denku. Tu informacja, powiedz ona znajomym, a uzyskasz dziesięć procent rabatu. No idziemy dalej. Tutaj właśnie jest ten kolagen, kompleks Wellosophy sto pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Taka to jest cena premierowa, bo cena taka to jest sto dziewięćdziesiąt złotych. Słomeczki ekologiczne do umycia, wielokrotnego użytku. Tutaj Wellosophy Pack. Aha, tutaj jeszcze tylko powiem, że jedna saszetka tego proszku, sto pięćdziesiąt mililitrów wody, albo jogurt, albo smoothie. Po wymieszaniu natychmiast spożyj. I to mamy peptydy kolagenowe, kwas hialuronowy, witaminę C, cynk, czyli formuła wspierająca zdrowie skóry, włosów i paznokci. Wygląda smakowicie, mm, no ale dosyć drogo. I potem ten Wellosophy, który ja już miałam nieraz. I teraz droższy, chyba przedtem był troszeczkę tańszy, sto siedemdziesiąt złotych. I te nowości, czyli masażer, naturalny kamień półszlachetny, uni-, Unakit. Po nałożeniu olejku lub serum y, przesuwaj guaszum, nie wiem jak to się czyta, w górę i na zewnątrz, po policzkach, brwiach, żuchwie oraz obszarze pod oczami.
Powtórz każdy ruch sześć osiem razy. Zakończ rytuał, naciskając punkty akupunkturowe twarzy. To chyba te kropeczki na tej twarzy, to są te punkty, by usunąć napięcie mięśni. Przyciskaj każdy punkt przez dziesięć do piętnastu sekund. Mindful to źródło dobrych nawyków. Zaufaj naszym produktom, masażerowi i olejkowi serów. Efekt: wymodelowane rysy, ujędrna skóra i promienna cera. Czyli relaksujący masaż i pomagający redukować obrzęki. Tutaj właśnie jest olejek nowy. Cena mm, taka to jest siedemdziesiąt złotych i premierowa cena minus dwadzieścia sześć procent, czyli pięćdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt dziewięć. To jest oczywiście cena katalogowa. No i tam w zależności partner biznesowy ma minus jeszcze dwadzieścia trzy procent, a, yy, a pozostali, którzy yy, zarejestrują się do klubu Oriflame, piętnaście procent. Ja na dole udostępniam link, poprzez który można zarejestrować się do klubu Oriflame. Tu mamy olejek serum z grzybami shiitake i niacynamidem, ujędrnia i liftinguje skórę. Bardziej promienne, rozkoszne doznanie, nastrój zapachów. No i tutaj trzydzieści mililitrów mamy tego olejku Wellosophy. No i y, kolejna strona to, to już nie są nowości, czyli mamy krem do twarzy Wellosophy, jędrność i równowaga. Y, mamy y, serum Wellosophy i mamy żel oczyszczający. Ja zestawię sto czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt przez trzydzieści dni. Na trzydzieści, na miesiąc ma to starczyć. Ja jeszcze, tak, to co ja, ja coś mam w domu. Tutaj w, mam, jeszcze tego nie używałam. Tutaj mam mgiełkę do twarzy, to nie. To jest żel, a to jest mgiełka, której jeszcze nie używałam. Ale używałam chyba to. I to jest serum. I serum bardzo, już kiedyś Wam polecałam. Bardzo, bardzo fajne serum. I to rzeczywiście y, wygładzające skórę, y, minimalizujące szorstkość, bardzo sympatyczne. Naprawdę polecam Wam te, to serum. Ja bardzo je lubię i mam następne opakowanie, będę korzystać.
Kolejne rzeczy to nowość, to jest tenderkerek używany przez miliony od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku. I tutaj są zdjęcia, że zmiękcza skórę, pielęgnuje skórki, wygładza brwi, suche usta i on ma tak witaminę E, wosk pszczeli i mieszankę naturalnych olejków. Tutaj apetyczna śliwka, czysta słodycz, jeszcze nie było, nowość. No i myślę, że ja, ja jeśli chodzi o balsamiki, tenderkerki, to uwielbiam. Na pewno widzieliście, że często kupuję, często, ma, często dużo ludzi zamawia. No i moja cała rodzina chętnie korzysta z tych tenderkerków. O, i jeszcze nowość to żel do mycia ciała i rąk, lotos i cedr oraz balsam do ciała i rąk z naturalnymi olejkami eterycznymi. Lotos i drzewo cedrowe naturalnego pochodzenia rewitalizują skórę. Bardzo ja lubię te, te właśnie ym, z Essence, te zestawy, one są naprawdę świetnie pachną, pięknie pachną i pięknie nawilżają skórę, nie wysuszają żele, więc uwielbiam. W dobrej cenie są pasty do zębów, ta, ta ziołowa, bez fluoru, z naturalnymi olejkami i jest wybielająca. Ja wybielającą niedawno kupiłam, a ta ziołowa jest w użyciu, ale pomyślę jeszcze, czy nie zrobić zapasu. I też kolejna rzecz to bardzo dobre kremy do rąk. Bardzo. Z organicznym olejem kokosowym i z organicznym olejem z awokado, z witaminą E, pełen naturalnych tłuszczów i dobre kremy. I bardzo fajna opcja, to nie są nowości, ale bardzo fajna opcja, dzień, znaczy na dzień krem do stóp, antyperspiracyjny i nawilżający. I ceny są fajne, więc też pomyślę, czy tego nie kupić. No to też yy, takie ikony męskie. Ja akurat tutaj niczego nie potrzebuję, ale fajne. I mój piękny, ulubiony zapach. Otworzyłam teraz. Woda perfumowana Amber Elixir, orientalno-waniliowo-drzewny zapach. Yy, po co trzymać zapachy na specjalne okazje, skoro możesz sprawiać, by każdy dzień był wyjątkowy? No, ja uwielbiam ten zapach, bardzo go lubię. Jest przepiękny.
I niedawno pokazywałam Wam w denku, że ten zapach już skończyłam, wykończyłam do ostatniej kropelki. Też yy, miałam ten niebieski taki Amber Elixir, ale nie pamiętam, jak on się nazywał, ten niebieski. Ten jest klasyczny Amber Elixir, ten jest Mystery, a ja jakiś jeszcze taki niebieski miałam z bursztynem, też świetny był, tylko nie pamiętam nazwy. Ten pięknie mi się jesienią sprawdza, jest, to, jest i perfumetka, jak się nie zna zapachu, i jest jeszcze Amber Elixir krem do ciała. O, i mój ulubiony jest tutaj y, podkład. Wystarczy świetliste wy, wykończenie, wystarczą dwie trzy krople. Polecam. Dobra cena i bardzo, na bardzo długi czas ten podkład yy, wystarcza. Ja akurat teraz Natural Beige z tego korzystam i uwielbiam. Jak, jakbyście chcieli, żebym pokazała, to dajcie znać, w łazience stoi. Chętnie Wam w następnym filmie pokażę, jeśli będzie takie zapotrzebowanie. Ja jestem teraz opalona, więc u mnie Natural Beige się sprawdza, ale puste opakowanie mam tego Light Ivory, znaczy puste, jeszcze taka końcóweczka tego. To nawet może w denku już pokażę, bo praktycznie już takie gęste całe zostało, więc ja tak trzymam, że jak będzie ten za ciemny za jakiś czas, to, to będę mieszać, ale pewnie w denku chętnie Wam pokażę. Dajcie znać, jeśli chcecie, żebym pokazała, to jak najbardziej pokażę. Czyli redukuje widoczność niedoskonałości, nadaje cerze młodzieńczy wygląd i rzeczywiście bez wysiłku doskonalamy cerę i praktycznie nie widać, że mamy podkład. Naprawdę rewelacja. Polecam Wam ten podkład. Tutaj mamy puder, puder w perełkach, też dobra cena czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tych nie, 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 nie kupiłam, nie wykorzystałam, chociaż bardzo ładne te kolory, szczególnie ten niebieski mi się podoba. Myślę cały czas jeszcze nad nimi, bo mam na razie inne, ale nie mam kolorowych, inne tusze do rzęs, ale nie mam kolorowych, więc tak myślę, czy nie kupić. Tutaj kredki, cienie też bardzo fajne. Kredki do oczu, wodoodporne, odporność na rozmazywanie, więc ta odporność na rozmazywanie to mi się podoba. I tutaj mam ostatni raz w katalogu mocno napigmentowane wodoodporne tusze do kresek. Jeśli mieliście, to dajcie znać, czy u Was się sprawdzają, bo tak w sumie to mam nawet chętkę na nie, żeby ten niebieski wypróbować, ale, ale tak się zastanawiam jeszcze, bo jednak y, na długi czas mi starczają te kosmetyki, niewiele ich potrzebuję. Jakoś tak niezbyt intensywnie się maluję. Tutaj mamy idealną oprawę oczu.
Yy, pomadę do brwi, bardzo chyba mi się wydaje, że wygodną. Tutaj z kolei już mniej wygodną. Yy, też mam puder sypki, bardzo go Wam polecam. Dobra cena. Korektor. I mamy tutaj nawet gąbeczkę do makijażu. No, fajne pędzelki. Podkład też pięknie rozświetla skórę. Tego to jakiś nowy, ja, ja nie miałam, rozświetlacza też nie miałam. Lakiery zawsze chętnie polecam, torebka śliczna, ale nie kupuję, bo mam tych torebek sporo na razie. No te pomadki, ta, to bardzo lubię. Tu bez promocji, więc czekamy chyba na promocję. Tych rzeczy nie korzystałam. Mineralne, ale ja nie bardzo lubię. On u mnie za bardzo natłuszcza twarz. O, kosmetyczkę, którą ostatnio dostałam w prezencie. Za jedną, za jeden grosz chyba tak było. Mój ulubiony tusz do rzęs Giordani Gold Iconic trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tych nie znam pomadek matowych, ale chyba dobre są. czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Mm, pomadki. No i y, fajne błyszczyki. siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, różne smakowe. Ja coś miałam, wanilię chyba i bardzo fajne, bardzo takie smakowite. Chociaż dosyć, dosyć szybko zjadają się i zapachy się zaczynają. Będzie próbka do kupienia nowego zapachu Dark, Divine Dark Velvet. Mm. I próbka przy zakupie dowolnego zapachu ze stron pięćdziesiąt siedem osiemdziesiąt dwa gratis. Tylko nie wiem, która próbka, bo jest próbka za cztery złote, dwa mililitry i jest próbka za jeden mililitr. To nie wiem, która mi się bardziej ta zdecydowanie ta większa podoba bardziej. To pewnie psiknąć można i troszeczkę poczuć ten zapach. Zapach nastroju, nowy sposób odkrywania kompozycji, które naprawdę do Ciebie przemawiają. Pobudź swoje zmysły, pozwól jednym z najlepszych perfumiarzy zabrać Cię w pełno aromatów podróż, podczas której lepiej poznasz samą siebie. Dzięki dziewięciu różnym nastrojom kreowanie garderoby zapachowej wyrażających każdą stronę Twojej osobowości będzie niezwykle łatwe. Na jakie perfumy masz dziś ochotę? No to, to ja właśnie tak podchodzę. No i zapachy Eclat Nuit to mam. Bardzo wysoka koncentracja zapachu jaśmin, róża, yy, yy, wanilia, piżmo, paczula. Taki nawet może być, ale ja taka zachwycona tym akurat nie jestem zapachem. Tego nie znam.
Tutaj tych zapachów o ten znam i mam, ale gdzieś tam nie używam. Muszę go z szafki wyjąć i ten wiśniowy i zacząć używać. Ten miałam bardzo fajny, tych nie miałam. I to jest naprawdę świetny zapach, bogaty, mm, zaskakujący, z hipnotyzującą mieszanką słodyczy granatu i nieokiełznanej głębi drewna bursztynowego. Lucia Bright Aura. Piękny zapach z niezapominajki. Tylko że on dosyć, no dla mnie by nie był trwały. Tego nie mam. I chyba nie kupowałam go, jakoś tak nie przypominam sobie. Wzięłam teraz y, Joyce Rose. I ja tak na co dzień to nawet lubię ten zapach. Fajnie mi się z niego korzysta. Taki delikatny, do popsikania z kilka razy dziennie, więc on się dosyć szybko kończy. Mm. Tutaj mamy różowy pie-, pikantna cytryna, różowy pieprz, kremowe migdały, ilangi ilangi, jaśmin, tuberosa, drzewo sandałowe, wanilia i tonka. Taki do codziennego używania bardzo, bardzo fajny. Te mam też zapachy, jeden i drugi, też fajne. Chociaż wolę y, Volare to klasyczne. To Volare klasyczne to liść fiołka, soczysta gruszka. Natomiast tender, y, Volare Tender to y, nuty liczy, dzikich jagód i mandarynki. Rzucają świeże światło na jedwabisty, zroszony bukiet róż. No ja ten wolę. Ten troszeczkę dla mnie zasoby. Tego nie kupiłam, chociaż bardzo, bardzo ładny zapach. Polecam. To jest... Yy, ale to kto miał już kupić, to chyba kupił, bo to jest akord Dzikiego Bratka, bo on był tani, ten zapach. Liście czarnej porzeczki, miękkie piżmo. Hmm. Tego chyba nie mam. Tak nie przypominam sobie, żebym ja miała mgiełkę. To już Wam też pokazywałam nieraz. To też już takie, takie zapachy, które, o których nieraz Wam opowiadałam, więc sobie przekartkujemy. Ceny też nie są takie rewelacyjne, mgiełki. I tutaj y, to jest bardzo fajny zapach i sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli dobra cena. Mm. Płyn micelarny y, za jedyne dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć przy zakupie dowolnego produktu Optimals. Także też atrakcyjne. Serum jest fajne, tej Arch Revive. Tu Optimals, czyli tonik jest, scrub, żel.
Tutaj są kremiki, tak. I słuchajcie, ja ostatnio jak zamawienie jeszcze składałam, nie, nie nakręciłam Wam filmu, ale wzięłam za punkty właśnie tą witaminę C. Tylko tu trzeba będzie, nie stosowałam, na razie leży. Kiedyś miałam witaminę C, jeszcze one były w takich buteleczkach większych, tej, w tych Wam w kapsułkach nie stosowałam. I wyraźnie zwiększona promienność cery, ale w denku Wam pokażę, że miałam inne kremy, inne, inną witaminę C i bardzo byłam z niej zadowolona, więc tutaj się skusiłam, żeby za punkty, za pięć złotych wziąć tę witaminę C. Na pewno dam Wam znać, bo to codziennie można rano i wieczorem. Ja chyba tylko na wieczór, chociaż zobaczę, może i na dzień będę stosować. I będę nakładać tą witaminkę. Jest tutaj ile kapsułek? trzydzieści, czyli albo tylko na wieczór, albo i na cały miesiąc wtedy będzie. Ale tutaj kapsuł jedna dziennie oni zalecają. Jedna dziennie, czyli ja chyba na wieczór będę. Bo chyba tego rozdzielać nie wolno, także myślę, że, że tutaj cena sto dwadzieścia dziewięć to sto dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt to jest niezła cena, więc ja będę na pewno stosować. I co jeszcze mam? Tutaj peeling, też fajny co jakiś czas, ale ja długo stosowałam. Stosuję jeszcze, mam końcówkę jeszcze w takim starym opakowaniu. Tutaj mamy, polecają, żeby stosować dwa trzy razy w tygodniu na czysto suchą skórę. Wyjmij jeden płatek saszetki, przecieraj nimi twarz, omijając okolice oczu, pozwól formule wyschnąć. I to są złuszczające płatki. Dajcie znać, ile jest tych płatków. trzy, cztery, pięć. Mhm, może i fajne, bo ja też tak co jakiś czas to staram się złuszczać. I tutaj intensywnie odżywcze kapsułki do twarzy. Wyraźna poprawa wyglądu skóry, natychmiastowo doskonalenie cery. Ja miałam je, bardzo, bardzo fajne. Naturalne sześć olejków z witaminą E. Ja jeszcze stare mam dwadzieścia osiem kapsułek. I jeszcze takie mam właśnie. I myślę, że ja te zużyję. Tu jeszcze są zalakowane, jeszcze nie otwierałam. Ale otworzę, pokażę. Bo już chyba czas, chociaż tu jeszcze ten termin ważności jest do zero dwa dwadzieścia sześć, no ale już nie mam nic takiego do twarzy na noc. Kończę, się, kończę właśnie takie serum w denku Wam pokażę. I chyba będzie trzeba o te właśnie wykorzystać ampułeczki. To są bardzo podobne. Trochę inne może mniej, mniej, może nie takie bogate, bo tutaj jest chyba aż osiem czy sześć tych olejków. Tutaj jest ich mniej.
Mm, intensywnie ujędrniające serum w kapsułkach. I tu jeszcze nawet mam taką karteczkę, ale nie będę jej czytać, bo, bo w sumie y, akurat tego w katalogu nie ma. Może w denku jak znajdę, to Wam, mm, to Wam pokażę. Tu na pewno jest też po polsku. Gdzieś tam pewnie można znaleźć. Hmm, bardzo, bardzo fajna rzecz, bo to ja już miałam chyba ze trzy czy ze cztery mm, te opakowania tego właśnie tych olejków. Bardzo fajne. Ale też bardziej na noc. To są kremy rewelacyjne i w tym katalogu są w bardzo dobrej cenie, sto dziewięć złotych na noc Novage Plus Store, a te po dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Więc bardzo fajne. Tutaj tych rzeczy nie znam, tych też. Tutaj w cały zestaw czterysta dziewięćdziesiąt pięć. Te są bardzo dobre też do cery wrażliwej. Ja akurat teraz korzystam z tego kremu na dzień. osiemdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. To też jest dobry krem. I są tutaj mm, ampułki Novage Proceuticals peptydowe. Yy, poprawa jędrności skóry. Skóra jest ujędrniona. Moja skóra jest lepiej nawilżona. I ja mam te kapsułeczki. To też właśnie z tymi, z tymi to witaminą C zamawiałam wtedy, jak się zamawiało jakąś, jakieś chyba trzy rzeczy, to ta najtańsza była chyba za darmo, gratisowo, także ja jakoś tak wykombinowałam, że chyba po czterdzieści złotych mi te y, y, wyszły. Tu jakoś to w tym się tutaj się wkłada, coś pamiętam, bo kiedyś miałam. Wkłada się, tak. Już nie będę teraz, jakoś tak się przyciska, tak. Tutaj bym musiała docisnąć. Wtedy to mi się obłamie i wtedy jakoś tak tutaj wkładam resztę, zatykam i sobie przelewam, znaczy no nakładam na twarz. Coś takiego. Także pokorzystam sobie. Idzie zima, więc trochę trzeba odżywić tę cerę. I tutaj jest dobra cena też sto czternaście dziewięćdziesiąt, takie jedno opakowanie na spróbowanie to pewnie lepiej. To gdzieś mam w zapasach, ale ja w sumie nie używałam tego. Krem pod oczy też gdzieś mam i też jeszcze nie używałam.
E, mamy tutaj co? Zestaw pink, maseczka do twarzy, krem do rąk i tenderkarek dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Może i fajna. Fajny zestaw. Tych rzeczy jeszcze też nie używałam. Natomiast znam przeciwstarzeniowy krem Diamond Cellular, bardzo go lubię i nie, niejednokrotnie Wam opowiadałam. A krem Royal Velvet jest w cenie trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj mamy Velosofii bez promocji. Promocja jest na koktajl proteinowy. Mieszaj z dowolnym jedzeniem lub napojem, by zwiększyć zawartość białka i błonnika. I multiwitaminy, minerały dla mężczyzn i dla kobiet po sześćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Cena katalogowa, tu zestawy. I kompleks odżywczy Velosofii jest w cenie osiemdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja kiedyś miałam, te kompleksy są świetne, bo to jest witamin i biotyna, i witamina C, i żelazo, i selen, i cynk. Tylko to trzeba trzy miesiące przyjmować, inaczej to szkoda pieniędzy. To to było. To też. No i chyba przelećmy już do końca. Na czym warto się jeszcze zatrzymać. O ten krem, odświeżający krem do stóp, bardzo fajny. Zawiera ekstrakt z melonej mięty, świetny jest, ja teraz korzystam z tego. Ta maska do stóp jest też fajna. Tu mamy płyny do higieny intymnej. Yy, mój ulubiony Love Nature, czyli olejek, nie olejek, tylko maska do włosów i olejki też są nawet fajne. Tu mamy też mm, maseczki. Każda przy zakupie dwóch dowolnych pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a tutaj każdy przy zakupie dwóch dowolnych sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. To tutaj do, o te trzy, a tutaj te dwa. Mydełka siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, każdy przy zakupie dwóch dowolnych. Ja mydła uwielbiam z Oriflame. I szampony dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć przy zakupie dwóch dowolnych. I tutaj są w dobrych cenach żel pod prysznic dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. I na koniec brwi, czyli mamy y, tusz do brwi siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć i tusz do rzęs The One y, Lash X X L w cenie siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Zwiększa objętość, wydłuża. Też kiedyś miałam, bardzo fajny, bardzo dobry y, tusz. Ikona wskazuje, że produkty spełniają kryterium naszych najpopularniejszych, najbardziej sprzedających się produktów. O, i tyle, co Wam dzisiaj przygotowałam. Dajcie znać, czy się Wam przegląd podobał. I przypominam, że na dole udostęp-, udostępniam link, który, dzięki któremu można zarejestrować się do klubu Oriflame.
Dziękuję za wszelkie komentarze. Zapomniałam jeszcze Wam pokazać, bo tam chyba też jest w katalogu, nie pamiętam na której stronie, ale ja będę otwierać ten złuszczający jeszcze żel i on był troszeczkę droższy. Tutaj był złuszczający żel pod prysznic z organiczną miętą i maliną dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Piękny jest, wspaniały i zapach, i w ogóle konsystencja, odżywienie skóry, takie wiecie, no yy, yy, takie złuszczanie tej skóry, więc polecam. I do następnego razu. Cześć!